Przez długi czas zastanawiałem się, co mam, co mam nagrać. Przemierzałem Amazon, w Undergroundzie, w Allopsach, nic nie znalazłem. Gdy zacząłem przeglądać Play Store'a, to szukałem, szukałem, szukałem i chyba nic nie znalazłem, chociaż zobaczmy to. Nie. Więc lecimy, lecimy dalej. O. Hm. Cholera jasna. Nie ma nic, co można by nagrać i się by nadawało. Nie, zobaczmy Peacekeepera. O co tu chodzi? Mhm, dobra. Czyli raczej taki typowy Tower Defense to nie. Hmm. Chyba że... Hmm. Czekajcie. Turowa strategia. W sumie przy tym zasnąć nie można, ale jednakże wolałbym jakąś grę akcji, więc może wpiszmy sobie gry, ak gry akcji. Yy, kategorie. Yy, akcja. Mhm, Agario, Boże, na pewno. Yy, dobra, jedziemy. Wątpię, że coś znajdę, bo niestety akurat Play Store już nie oferuje to, te, to co kiedyś. Hm. No niestety, jak widać, nic nie ma. Nic, co by mnie zainteresowało. Za żadną cholerę na świecie nie ma. Naprawdę zmuszacie ludzi, żeby nagrywać pieprzonego Minecrafta? Ludzie. Czekajcie, o co tu chodzi? To może być ciekawe. Czekajcie. Po obejrzeniu trailera zaintrygowała mnie ta gra, więc ją ściągnę. Zobaczymy.
A nuż się okaże, że to będzie gra, którą będzie można nagrywać. Więc do zobaczenia za chwilę. Cześć, witajcie, jest to e, gra pod tytułem właśnie... E, jest to gra pod tytułem One Finger Death Punch, jeszcze nie pamiętam tej gry do końca, dobra, offline play, nie chce mi się... Już, że tak powiem, przechodziłem samouczek, bo chciałem nagrać i nie wyszło. Mam nadzieję, że to zadziała tym razem. E, bo właśnie miałem wszystko nagrywać od początku, tylko że już no. E, mam nadzieję, że to zadziała. Już mniej więcej logikę tej gry ogarniam. Dobra, spokojnie. Ludzie, mało mnie to obchodzi, ja chcę grać. Skip. Skill. Mhm. No, jak widzicie, będę się jeszcze... Dobra. Mm, nie. Okej. Więc lecimy. New challenge. Nie, nie chcę nic. Dobra, więc lecimy z survivalem. No, o co chodzi? Stage. Dobra. Czyli o to chodzi. Dobra. Okej. Okay. Nie wiem, o co w tym cholera chodzi jeszcze do końca. Dobra, jep, jep, jep. Okej. Czyli na tym z grubsza gra polega, czyli że napierdzielando. Mhm. Okej. Ta gra wydaje się strasznie prosta. Dobra, jedziemy dalej. To jest zbyt proste. Okej. Jeb go. Dobra, czyli musimy go napierdalać. Aha, o to chodzi. <gasps> Wow, aż takie drastyczna ta gra. Okej. Jeb go, jeb go. Fuck! Dobra, ta gra jest trudniejsza niż się spodziewałem.
Okej. Dobra, że tak powiem, przejdziemy... Aha, okej. Dobra, jedziemy dalej. A, bo to to chodzi, że ilość tych czyszczenia, dobra. Uuu. Dobra, ja go. Kurde. Jezu. Jezu, jestem beznadziejny w tę grę. Ej, o co chodzi? Dobra. Jeb go. A o co chodzi? Ta gra jest prosta, tylko że czasami mi guzików nie łapie. Tak samo było w Shadow Fightie. Nie, zrobimy może całego tego i przejdziemy dalej. Okej, dobra, jeb go. Jeb mu zdzidy. Okej. Jeb go. No nie! Ludzie. No nie. Okej. Shit. Dobra, to już coraz mniej faili robimy, więc jest coraz lepiej. Tylko nie wiem, dlaczego ciągle heale dostaję. Kurde, zero reviewsów, dziadowa ta gry, żartowałem. Ale bez kitu naprawdę, no, widzieliście w tym, co nie przechodzę, no to naprawdę jest problem, żeby cokolwiek nagrać, bo po pierwsze musi podobać ludziom. What the fuck? Ej, ale to o co z tym chodziło? Nie. Nie chcę nic kupować, lol. Czekajcie, może odwiedzimy sklepik. Czekaj. Kung Fu. Lol, naprawdę? Aha. Aha, bo to jest za normalny hajs kung fu. Boże, a ja się dziwię. Dobra, skill. Dobra. Czekaj, X. A, bo, a, bo ja mam tylko srebrne gówno.
Jezu, o co chodzi w tej... Jezu, jeszcze naprawdę nie ogarniam tego. Czekaj, misja. Nie, dobra. Jezu, stage. Po prostu jedziemy ze stage'em. A, dobra, czyli dojdziemy do bossa. Bossa sobie zostawimy na oddzielny odcinek. A dawaj randoma. A Jezu, wszystko na... Jakie to jest zwalone. Dobra. Bum go. Jak? Jezu, to naprawdę nawet spamić nie można. Nawet spamić nie można, bo i tak przegrasz. O co tu chodzi, naprawdę. Dobra. Jeszcze daję sobie dwa podejścia do tej rundy. Bum. No ej! Zlagowało mi. To się nie liczyło, ej. Nic nie chcę kupować od was, śmiecie jedne. Dobra. Powolutku. Bum go. Jezu! Jaka ta gra jest śmieciowa czasami. Dobra, ostatni, ostatnia szansa. Okej. Dobra, bum. A, już ogarniam, o co z tym chodzi. Dobra. Jezu, ale low H P mieliśmy. Ale już ogarniam mniej więcej, o co chodzi z tymi brawlerami. Z tymi skubanymi dziadami, co wtedy mnie ominął. Dobra, start game. Tak jak powiedziałem, dochodzimy do bossa. Aha, to ja powinienem tutaj spamić. Ej! Ej, to już jest zdzierstwo. Bo ja spamiłem jak debil i nic, a kazali mi spamić. O co wychodzi? Okej.
Dobra, zajechani na farcie. A, czyli my schodzimy na dwa hity. Dobra. Jak ktoś grał w tą grę, to ja bardzo proszę o jakieś porady, bo się przydadzą na pewno. Bo, że tak powiem, jak widać, jestem bobem w tą grę. No nie! O matko. Za bardzo przyspamiłem teraz. Dobra. Dobra, powiedzmy sobie, że to będzie ostatnia nasza rundka. Dobra. No nie, o co tu chodzi? Naprawdę, ludzie, no. Jezu. Okej, dobra, mamy trzeci level, ale co z tego? Nie chcę. Nie chcę, sorry, nie chcę. Tak, confirm, nie chcę, nie chcę, ludzie, kurna, nie zmuszajcie mnie do czegoś, czego ja nie chcę. Okej. Dobra, mamy trzydziestu dwóch przeciwników do rozpieprzenia. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. No nie! Dobra. Więc tak. To byłoby na, na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się filmiki spodobają, jak ja lamię. Mm, oczywiście połączy się to z kontem Google w przyszłości, ale jak na razie nie. I tak, e, mam nadzieję, że wam się seria bardzo spodoba, bo w sumie ta gra wydaje się ciekawa nawet. I tak, yy, łapkujcie, subskrybujcie, polecajcie, bardzo was proszę. Yy, no i widzimy się w przyszłych filmikach. No, no do zobaczenia, cześć.
Don't even try to save me tonight. Don't even try to save me tonight.